I will follow you, follow you down.
Już się widniej zrobiło, to od razu lepsze światło, no. To mi się podoba. Dobra dziewczyny, pierwsze zamówienie przyszło w takiej torbie dużej i tak, już Wam pokazuję, tak na szybko. I tak, pierwszy przyszedł sweter. Oczywiście jest za krótki i taki mega obszerny. Tak się prezentuje. No ale co tutaj jest ogólnie w składzie? W składzie mamy, jest poliester, akryl i pięć procent wełny, więc nie jest źle. Sweter się prezentuje tak, dobra. Ok, później przyszła mi bluza. Bluza jest mega wielka, tak samo będę musiała ją oddać, ale chcia-, zamówiłam mniejszą eskę. Mam nadzieję, że eska jak przyjdzie, to będzie dobra. I z tego wszystkiego y, powiem Wam, że tu przyszła mi M-ka, a M-ka jest ogromna. Zobaczcie, jaka wielka. Mega wielka jest ta bluza, tak, o, zobaczcie, to jest po prostu jak dwa X, jak dwa X L, tak powiem. I ostatnia rzecz, ale to jest wielkie też. Ogólnie chodziło mi o samą bluzę, ale że zobaczyłam tam na promocji, nie na promocji, tylko nie wiem, czy to było na promocji. Nie, to nie było, to wszystko było w normalnej cenie. I tu przyszedł mi taki misiek wielki, zobaczcie, z kapturem. A z, właśnie z drugiego pudła przyszło mi, właśnie zaraz Wam pokażę, bo jeszcze sama nie otwierałam. A, tutaj przyszły dwie pary butów, tak, ale buty były na promocji i już Wam pokazuję. Pierwsza para bucików prezentuje się tak. Zobaczcie, jakie ładne są, piękne. Ja już tak myślę, o, tutaj z odkrytą piętą, na taką, na takiej gumeczce. To jest gumka? Tak, na gumeczce. Ładne wykonanie, powiem Wam dziewczyny, bardzo ładnie. Wyjmę Wam ten papier, żebyście mogły zobaczyć, jak się prezentują. O, proszę bardzo. Bardzo ładne buciki. Zobaczymy. Cena tych butów to była, już Wam mówię dziewczyny, tak na szybko. Cena tych butów dwadzieścia euro, czyli osiemdziesiąt złotych. I druga para.
Druga para prezentuje się tak. No powiem Wam, że ładne są. Ładne wykonanie. No nie wiem, zobaczymy. Tak się prezentują. Druga para, takie są mega eleganckie, ale bardzo ładne, powiem Wam. Te kosztowały czterdzieści euro, czyli sto sześćdziesiąt złotych, ale to nie są skórzane buty, ale bardzo ładne wykonanie. Hmm. Zacznę najpierw od butów, bo mam na sobie właśnie... Nie, dobra, zacznę od butów. Dziewczyny, właśnie tutaj jestem przed lusterkiem, mam taki, jestem w rajstopach właśnie i Wam chcę pokazać, zobaczcie. Tak się prezentują te szpileczki, one mają taki malutki, tam jest pod spodem metka, nie mogę tego odczepić, kochane, ale zobaczcie, jak ładnie wyglądają i powiem Wam, że mają bardzo mały obcasik, są napięte na taką gumkę, jak widzicie, na pewno widzicie, dobrze. I zobaczcie, są takie w szpic, ale są mega wygodne, normalnie jakby, jakbym nie miała, powiem Wam, butów na takim obcasie na nogach. To jest rozmiar, yy, to jest rozmiar trzydzieści osiem. Tak, no i zobaczcie, jak się ładnie prezentują. Kurczę, jakie ładne. Takie zlewają się w sumie z tymi, z rajstopami, ale powiem Wam, że jakbyście chciały sobie przymierzyć czy zobaczyć z H M u, no to świetne są, bardzo wygodne. Bo obcas jest bardzo mały, tak Wam jeszcze pokażę. O, widzicie? Ładne w szpic, nie uwierają, bo ten materiał jest taki mega wygodny. No i powiem Wam, że prezentują się fajnie. Kurde, bardzo wygodne, powiem Wam. Nie wiem, czy zostawić, czy nie, ale są bardzo ładne. Nawet na lato, powiem Wam, na lato, na gołe stopy. Bardzo wygodne. Ja uwielbiam takie obcasy, bardzo malutkie, powiem Wam. Takie bardzo niskie, no są świetne, bardzo ładnie mi się y, właśnie, y, fajnie się w nich chodzi, bo są mega wygodne. A tu jeszcze, a propos, powiem Wam, kupiłam sobie taki strój za pięć euro, czyli dwadzieścia złotych. Wiecie gdzie? W Penisie, w Primarku inaczej. Z kieszeniami są takie spodenki, mam nadzieję, że dobrze widać. I to jest właśnie taki, tutaj jest, ma u góry, u góry ma taki kołnierzyk na trzy guziczki, to jest taki kombinezon, ale powiem Wam, że on jest taki swetrowy i mega wygodny. Dzisiaj właśnie go sobie założyłam, bo jest cieplutki. Yy, rękawki mają takie tutaj, widzicie, takie ze ściągaczem, takim pufki. pięć euro, dwadzieścia złotych za taki kombinezon. On wcześniej kosztował osiemnaście.
Więc tak się prezentuje, mówię, a wezmę Wam, pokażę, jeszcze były w kolorze y, kremowym. Chciałam wziąć jeszcze dwa, jeden dla siostry, drugi dla... Y, ale mi tutaj skrzypi. Chciałam wziąć dla siostry i dla mamy, ale nie było już tego rozmiaru trzydzieści osiem czterdzieści, tylko były same wielkie, bo babka mnie zaciekawiła, że tam coś oglądała, takie kombinezony, no i tak się prezentuje z tyłu to o, tak Wam mogę jedynie pokazać. Ja mam brzuch duży, bo mam ciężkie dni, no ale nie o tym. No dobra, no to tak się prezentują, tak jak Wam mówiłam, pierwsze te yy, takie szpileczki. No kurde, bardzo fajne są, bardzo ładne i bardzo wygodne dziewczyny. I kochane, druga para prezentuje się tak, zobaczcie. Yy, wykonanie bardzo ładne, powiem Wam. Tutaj w przodzie taki łańcuch, bardzo ładnie to wygląda. Bokiem się prezentują tak, na niskim obcasiku. O właśnie, tak Wam pokażę. Nie są zbytnio wygodne, ponieważ yy, powiem Wam, że yy, do szpica takie buty to mnie bardzo uwierają. To nie są buty dla mnie, powiem Wam dziewczyny, to nie są buty dla mnie. Niski obcas, ale bardzo mnie palce bolą. Ja nie jestem przyzwyczajona do chodzenia takich właśnie w takich butach w szpic. Jakby były ze skóry, to by były fajne, z tego względu, że by się rozciągnęły, a to nie jest skóra, więc niestety, no myślałam, że będą wygodne, ale ładnie się prezentują, nie? Dajcie znać, czy Wam się podobają. No i co dziewczyny powiecie? Zobaczcie, tak się prezentuje ta, ta bluzo kurtka taka z takiego misia. Zobaczcie, taki jest materiał. Nie wiem, dobrze będzie widać, mam, miejmy nadzieję. Jest, powiem Wam, trochę duża, w sensie taka, ja myślałam, że to będzie bardziej taka bluza, a to wygląda jak taka ala kurtka. O, tak Wam się pokażę. <clears throat> Długość jest taka za pupę, widzicie, ciepłe to jest. I <clears throat> z kieszeniami na ekspresik. O tak, z kieszeniami na ekspresik. Tutaj ma na y, przodzie taką kieszonkę, nie wiem, co tam można włożyć. Telefon się nie zmieści. Tutaj jest, oczywiście to jest taka kurtko, bluza z kapturem. No i tutaj ma takie jakby ściągacze przy szyi. Nie wiem, powiem Wam, no ciepłe to jest, ale no mam coś takiego podobnego, tego misia takiego ciepłego, ale chciałam, żeby to była bluza, a to wygląda, kurczę, jak kurtka, no. Pod spodem ma taką podszewkę, o, telefon mi tutaj coś tam wariuje. Ma podszeweczkę, wykonanie ładne, to kosztowało chyba czterdzieści euro, o ile się nie mylę. Dziewczyny, zobaczcie tą bluzę. To jest bluza w rozmiarze M, bardzo ładny kolorek, czerwony, taki na święta, ale zobaczcie, jaki to jest olbrzym. Tak jak Wam mówiłam, to wygląda jakby było, to jest oversize bluza, ale M K to bym powiedziała jako X L.
No zobaczcie, niestety nie mogę tego zostawić tak samo, ale bardzo ładnie mi się prezentuje, w sensie bardzo ładny kolor i zamówiłam eskę. Mam nadzieję, że przyjdzie eska i będzie na mnie dobra. No to teraz już wiecie, że oversize z H M u to są wielkie, y, po prostu bluzy, przewielkie. To jest na, no tak jak mówię, X X L. Dobra, ostatnią rzecz lecę przymierzać. No i sweter ostatni, kaki. Ten sweter kosztował chyba trzydzieści pięć euro. pięć euro mniej niż tamta bluza poprzednia, bluzokurtka, ale zobaczcie, sweter może nie jest zły, ładnie, ładny kolorek. Tutaj można sobie tak nosić właśnie, czy rozpięty, bo on jest tutaj na taki suwaczek, nie? I zobaczcie, możecie sobie, czy ja zrobię to jedną ręką? No możecie sobie tutaj zapiąć pod szyję, fajny jest. O, teraz jest ok. No i zobaczcie, jest ciepły, fajny pod szyję, nie, nie dusi tu przy szyi nic, jest ładnie wykonany. Ale co mnie denerwuje znowu? Rękawy, za szerokie rękawy. I, y, ja lubię takie bardziej przy, powiem Wam, przy ciele, żeby mi było ciepło. Jest ogólnie taki szeroki, to jest taki rozmiar też taki jakby oversize'owy. O, tak się prezentuje. No i co, dziewczyny? Muszę się rozpiąć. No kolor jest ładny, pa-, pasuje taki ładny kaki kolor zielonkawy. Jestem trochę taka zniesmaczona tym zamówieniem, ponieważ M-ki rozmiary poza-, pozamawiałam, a wszystko jest za duże. Albo jak się prezentowały te ciuszki, dajcie znać, czy Wam się coś podobało. No i zaraz się odwrócę do Was kamerą. Wiecie co, powiem Wam, że pierwszy raz chyba taka porażka z zamówienia z H M u. No cóż, nieraz tak jest. Widocznie nie jest mi pisane, żebym sobie zostawiła cokolwiek. To jest jakiś znak, dziewczyny. Y, dajcie znać, czy Wam się coś spodobało z tych rzeczy. Dla mnie, no nie są złe te rzeczy, ale za duże. No i jak tam te buty, dajcie znać, czy Wam się podobają, czy zostawić któreś, no nie wiem. Zastanawiam się nad tymi niskimi szpilkami z odkrytymi piętami, bo są wygodne strasznie. Yy, no i tak jak mówiłam, lecę robić obiad. Może się jeszcze do Was odezwę. Mm, a jak nie, no to trzymajcie się i do następnego. Zapraszam również do subskrypcji. No i co? I buziaki dla Was, kochane.